Witajcie widzowie na kanale Nowski. Dzisiaj mamy nową serię Wrocław Vlog. Życzę wam miłego seansu.
Na bani, parę koła w banku, parę wydamy. To mnie tu nie zobaczysz, rzucamy posty i pozdro z
Weź mnie co buja cię ja, jak wakacje Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tak czuć. Weź mnie co buja cię ja, jak wakacje Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina.
Przed odcinkiem zapraszam na mój kanał na WhatsApp Nowski. Oficjal, masz tam tam dodatkowe informacje. Przed odcinkiem to teraz zapraszam do odcinka.
Kochani, już jesteśmy.
Teraz dopiero.
No to kochani, już jesteśmy na miejscu i czas odwiedzić miasto.
A co za tobą mamy?
Tam nie wiem sobie. Jak widać, kochani, we Wrocławiu jest bardzo ładna pogoda. Porównanie tam, gdzie my mieszkamy, to jest naprawdę bardzo dobra.
Hmm.
Jesteśmy, kochani, w jakimś tam parku.
Mamy piękną pogodę.
Wyłącz.
O, gołębeczki pospolite.
A widać, kochani, że jesteśmy już na rynku i widać tego katerniarza.
O, co mamy?
Nawiązanie kosi wawelski w Krakowie.
To na pewno.
Dobra, kochani, tutaj mamy Aleksandra Pedo, który był autorem książki Zemsta. Taka ode mnie ciekawostka. I widać, że na rynku widać kolejną atrakcję, czyli jakiegoś pana, który przybija piątki. To kochani, jak widać, znaleźliśmy kolejnego
Franek! O, dziadek Franek! Ma na imię Franek. Mamy już
kolejnego krasnoluda, który ma wino tutaj oblane, tutaj wylane tym.
Ej, którego już znaleźliśmy?
Czwartego?
Dobra.
Yy, nie ma właśnie. O, to chyba nie ma. Nie wiem.
Ale on ma tego małego takiego tu.
Ma jakiegoś maluszka tutaj.
Dobra, wstań. Nie dotykaj. O, jest!
Jest, jest.
Jak to się nazywa?
Troszeczkę. Ogólnie tu widzę, że to już parę minut, a nadal się nie skończył.
A co powiesz o architekturze?
Architektura wygląda bardzo dobrze jak na Wrocław, nie? Ogólnie to fajny był ten zamek tutaj, nie?
Nie spodziewałeś się takiego dużego rynku?
Nie spodziewałem się tego dużego rynku. Myślałem, że to będzie malutki. Widzę, że sąsiadka kupiła w AliExpress kolejnego skrzata, który ma jakąś kartkę.
To jest starszy jakiś. Z Action kupili na promce.
Dobra, kochani, teraz aktualnie czekamy w pizzerii, ale jak wam się podobał odcineczek, dajcie lajkeczka, łapajcie górkę i pa pa!
Teraz. I wytnij jęzor. Dobra.
To mamo chyba jest zamek wawelski w Krakowie.
Nie jesteśmy w Krakowie, Nikodem.
Tak? Jak widać, kochani, w tym miejscowości jest...
Czy Wrocław nas dzisiaj zachwyci? Nie wiemy. Humory są... O, takie to są śmiesznych momentów. <laughs> Takie są humory. Nie za bardzo. To są właśnie nasze śmieszne sceny.
Tu widzę, że to rynek
Kieruj się na zachód.